We gotta go big or go home. We're down to the gold. Never been a better time to put it all on the line. Ooh, yeah. Time to put it all on the line. Yeah. Win big. Time to put it all on the line. Yeah, put it all. Win big.
I poszło. Udało się.
Super.
Pierwsza ryba. Miejmy nadzieję, że będą następne.
Dobra, puszczamy go. O.
Ciężko z rybą. Chwilowo jest ciężko z rybą, ale miejmy nadzieję, że dzień się nie skończy tak szybko.
Coś tam się uda.
<laughs> Że jeszcze coś połowimy.
Panowie, tu kolega złapał bardzo ładną rybę. Nie wiem, czy będzie widać stąd, ale może zgłosił sandacza do naszej aplikacji, na której organizujemy zawody. No tylko, że wszystko ładnie, ale nie ma zdjęcia na miarce. Pamiętajcie, żeby jednak no, mierzyć te ryby, bo na piękne oczy to nikt wam punktów nie da.
I'm gonna get crazy, nothing good ever comes easy. Waited for this moment for a long time, all this pain.
Pięknie zmierzony, karta jest 35 cm. Myślę, że spokojnie możemy uznać. Dobra, i mamy tu jeszcze jednego okonia. I tutaj dajemy śmiało 31. Tak jest. Zobaczmy, jak wygląda w tym momencie tabela wyników. Octoki Team pierwsze, Fishing Brother, Sonar się pnie, ma już dwa okonie, ale Fishing Brother ma dwa piękne sandacze, 56 i 70. Walczymy dalej, jeszcze jest połowa dnia przed nami.
Siema, cześć, jesteśmy na zawodach Radomskiego Klubu Spinningowego w Domaniowie. Jesteśmy w trakcie zawodów. W tym momencie ekipy na wodzie walczą o nagrody, o pierwsze, drugie, trzecie miejsce, o jak najlepszą rybę i oczywiście o punkty. My jako Lowrance jesteśmy jednym ze sponsorów. Za pierwsze miejsce mamy nagrodę, która jest urządzeniem Echosonda Eagle 7 Triple Shot od Lowrance'a. Podstawowymi zaletami tego urządzenia jest to ekran w technologii IPS, który no, daje nam możliwość korzystania z obrazu z ekranu w największym słońcu, również z okularami z polaryzacją. Nie ma tu żadnych zakłóceń. Widzimy z każdego kąta wyraźnie. Bardzo fajna zmiana. Drugą kluczową zmianą jest to wtyczka do podłączenia przetwornika. Może tutaj będzie widać na kamerce, jest to tak zwany twist and lock, czyli wkładamy wtyczkę, zakręcamy i ona siedzi pewnie, nie wypadnie nam w trakcie użytkowania. Ważnym elementem w echosondzie jest to, że powstał nowy program, można to nazwać, albo cecha, funkcja, która automatycznie stroi przetwornik. Jest to szybkie strojenie, nie musimy tracić czasu na to, aby dostrajać ręcznie szczegóły przetwornika. Generalnie Lowrance wyszedł z taką motywacją, że wędkarze zrobili echosondę dla wędkarzy. Mam nadzieję, że korzystanie z tego urządzenia będzie naprawdę dawało dużo radości i możliwości. No i cóż, zobaczymy, kto sięgnie po tą nagrodę. Już niedługo się dowiemy.
Yeah, that was such a long road with a heavy load. Now we're gonna win it all. Yeah. Time to put it all on the line. Yeah. We're gonna win big. Win big. Yeah. Time to put it all on the line. Put it all on the line. Yeah. Win big.
Na razie mamy dwa fajne okonie, 27 i 34 cm. Brały na nieduże przynęty, na lekkim obciążeniu. Oczywiście zestawy jak najcieńsze. No i cóż, teraz walczymy o szczupaka, może sandacza, zobaczymy, co z tego będzie. Miejmy nadzieję, że jeszcze dobijemy troszkę punktów.
Kuba jako organizator super, fajne zawody, coś innego, coś fajnego w innej recepturze całkowicie, także jak najbardziej na plus, nie?
Już mogę. Zbiornik ogólnie jest łowny. Dziękujemy PZW za zarybianie. Złowiliśmy dwa mule na kolację romantyczną z żoną. I troszeczkę sałaty ze szparagami. A oprócz tego nic nie brało. Zero kontaktu z rybą.
Zawody organizowane przez RDM Spin KLUB co roku na Domaniowie. Niestety niełaskawe w tym roku dla nas przynajmniej. Kilka ryb padło, ale ogólnie słabo. Próbujemy, walczymy. Na razie najlepiej szuramy po dnie. Jeden spadł, kilka brań, ale niestety żadna ryba na pokładzie się nie zameldowała.
Dziękuję. Pierwsze chciałbym podziękować reżyserowi za tego Oscara. Mamie, rodzicom i w ogóle Kubie. Kubie też chciałem podziękować. For you, Kubuś.
Młody złapał rybę, największy okoń w jego życiu, 29-28 chyba centymetrów.
Wyciągnij go.
Proszę bardzo. Przyjechaliśmy ją komisyjnie zmierzyć. Pierwszy raz młody na zawodach, udało się złapać rybkę.
Mieliśmy już nie poprawiać okoni, no ale jednak się trafiło. Z 27 mniejszą rybę poprawiamy na 42. Na ten moment super nas to plasuje, bo mamy już dwa grube garby. No to co, tego zjadamy czy puszczamy?
Puszczamy.
<laughs> Niech wraca do wody. Ale pięknie popłynął.
Kurde, ale stop. No i dobra.
No i przed chwilką mieliśmy tego szczupaczka. Zobaczmy. 54, tak? 54 cm możemy zaakceptować.
Zostało może godzina do końca. Mieliśmy dwa piękne okonie. Mieliśmy złowić szczupaka, sandacza. Uznaliśmy, że szczupak będzie konkretniejszy. No i mamy to. Delikatnie mówiąc, mamy to. Spadliśmy na piąte miejsce, ale chyba wywinduje nas w górę. Jest piękny. Jest ryba konkret. 98 cm. Niech ta piękna ryba wraca do wody. Lekko podmęczona, ale w dobrej formie. Mimo wszystko. Płynie i rośnie większa. Jest.